A, no i jeszcze jedną wtopę wam mogę pokazać. <laughs> Śmiechów nie będzie końca. Ale pokażę. Co było mówione o narożnikach, nie? No to narożnik ten, no wyszedł perfekto. Jest wyoblony, wyokrąglony narożniczek, fuga jest zatarta. No pięknie to wyszło. Tak jak wam powiedziałem, tutaj zrobione na sucho było, czyli nałożona fuga epoksydowa, zostawiona do całkowitego stwardnienia i dopiero przytarta. I że tak powiem, jest elegancko. Jest elegancko, bym powiedział, jest... Co tu dużo mówić, jest dobrze. O, ale na takich płytkach, które mają strukturę, nie da się tego zrobić na sucho. Nie da się tego zrobić na sucho. Dlaczego? Bo pokazywałem wam, jak fugowałem, że pozbyłem się tych białych. <laughs> Ale przy docieraniu ja wszędzie poprzecierałem płytkę i powychodziły te białe. Ja sobie z tym poradzę, standardowo. Ale to już pokazuję komuś, jak ktoś będzie chciał sobie robić fugę epoksydową, to na płytkach, które mają jakiś ryfel, jakiś wzór na sobie czy cokolwiek, trzeba robić na mokro, wyprofilować tą fugę. Chyba że te płytki są barwione w masie, tak zwanej, czyli to, co jest pod spodem płytki i to, co jest środkiem płytki, ma taki sam kolor jak płytka, która ma kolor na zewnątrz. Tak zwana barwiona w masie. Jeżeli ona jest barwiona w masie, no to jak ją przetrzecie, barwa nie powinna się zmienić tego przetartego do tego, co jest na zewnątrz. Wtedy można tak zrobić, ale jeżeli są takie płytki jak tu na przykład, gdzie jest na nich struktura i one mają biały środek tak jakby, no to już widzicie, że nie wyjdzie. Wyszedł taki efekt takich schodków, są takie poprzecierane wszędzie. Z jednej strony to powiem wam, że nawet to fajnie wygląda, bo jest taki, no jest tak inaczej, nie? Ale ja to zabarwię, to nie ma problemu, ja to zabarwię i będzie to wybarwione w kolor fugi i to całkiem zniknie, tak jak to wybarwiłem wcześniej przed fugowaniem. Także taki mały protip dla tych, którzy by chcieli sami sobie fugować fugą epoksydową i ją zacierać na sucho, na płytkach, na których macie jakiś kształt, mówię, jakiś wzorek, jakieś brzuszki, dolinki, nie wyjdzie wam to. A na tych wyszło piękniaśnie. Nawet fuga pięknie się zlewa z płytką, kolor pasuje idealnie. I pyk, zrobione. Taki oczopląs delikatny. I to tak samo płytka będzie przechodziła na geberit. Podobno ma to ładnie wyglądać. <clears throat> Także ten, ale płytki szmelc. Boże, jaki szmelc. Układałem dwa razy w życiu takie płytki, co robią taki wzorek. Nie taki dosłownie, ale coś w podobie.
Tylko że 20 na 20 były płytki, to są 29,8 na 29,8 i tamte były równe jedna co do jednej. A to jest taki szmelc, że głowa mała. Dobrze, że tu jest taka mała powierzchnia, to porozpychało się, tego prawie nie widać. Ale szmelc taki, że szok. Jeżeli chodzi o to, żeby one były płytka do płytki, nie dość, że są wymiarami różne, ale to przeokrutnie różne, to jeszcze kątów nie mają bardzo dużo. Nie będzie widać, nie ma co kminić. Druga sprawa, kurde, zobaczcie, jak oszukują. Mówię, w Obi sobie kupię ten system taki, inny trochę, ale to wszystko jest na jedno kopyto trzepane, wiadomo. I zobacz, jak na tym się będzie robiło. Ale co, został mi jeden klin, a trzy klipsy. A jest 50 na 50. Klinów plus klipsów, 50 na 50. No to jakim cudem ja wykorzystałem tutaj, no wykorzystałem tak jak wykorzystałem, za koleją leciałem i mi został jeden klin, a trzy klipsy. Nawet kurwa na tym oszukują. Paczka nie była rozerwana, także nie ma mowy, żeby coś wypadło. Paczka była cała. Skurwysyny. Oszusty. No i dobra, no i tak to jest. Nawet fajny ten system. Niedrogi w Obi, a fajny. Nie wiem, jak to się nazywa. Oczywiście system poziomowania płytek, a nie płaszczyznowania, no ale już pomijam, jakiej to firmy jest, jakiś no-name, ale to jest coś na kopyto robione Kubali, Sudala i tak dalej. Także wszyscy na jedno kopyto praktycznie to trzepią. Kliny fajne, równe, nawet się miło to zapina. Warto kupić, jakby ktoś chciał sobie sprawdzić, czy będzie w domu układał, czy coś. Za to zapłaciłem chyba 50 zł, czyli 50 klinów, 50 klipsów. Wiadomo, że kliny macie wielokrotnego użytku. Warto w każdym bądź razie. Dobra, tyle. Jutro sobie geberit obłożę, a później lecę z resztą ścian. Taka to robótka. Ale dałem się w maliny wpuścić z tymi płytkami kobicie. Ładnie będzie. Takie kup. Coś w tym stylu. Kuźwa, kupiłem. Naprawdę szmelc te płytki jak cholera. Wiadomo, tego nie widać, bo od tego macie oczopląs, ale szmelc taki te płytki, że szok. No i co, teraz jeszcze trzeba geberit tym obłożyć. Tu sobie ładnie zrobiłem, żebym miał fugę na środku. Żeby mi fuga, dwie płytki jakby w drzwiach były ładnie na środku, jak będzie główny ciąg komunikacyjny do zlewu, do umywalki, nie do zlewu. Ale teraz jak na tym chcę zrobić szlif i chcę, żeby mi to przeszło ładnie, no to tu mam fugę tu, to powinien taki kawałek wcinać. Jakoś to minę. Nie wiem jak, ale jakoś to minę. Przeskok jest co chwilę na tych kwiatkach, więc jakoś to zgram, żeby to, o, że jak wkleję drugę, to wiecie, będzie wyglądało, jakby przechodziło. Coś takiego.
Tylko najgorsze, że tu kwiatek jest, o, w tym miejscu. No bryndza z patatajnią. A nie chcę, wiecie, ciąć tych płytek i szlifować ich ściętych, bo strasznie niewdzięczna ta płytka jest. Bo mógłbym tak zrobić, tutaj uciąć, później tą drugą dołożyć i żeby wzór przechodził ładniej, to by super wyglądało. Tylko kto na to zwrócił uwagę poza mną i jeszcze kilkoma osobami. Ale daję, kurczę, z tego. Ale daję z rury. Nikt na to nie zwrócił uwagi. Przynajmniej z domowników i z ludzi, którzy, nie wiem, przyjdą, odwiedzą. Ja wiem, że to ładnie by wyglądało, jakby to zaciął. Tu będzie przechodziło, no bo tu mam oryginał, dam drugą płytkę oryginałem, ten wzór tu będzie przechodził na załamaniu. A na dole dotąd kibel zasłania, tu będzie szafka z umywalką. Srał to pies. Aha, nawet mi dwie nie wydadzą na geberit. Ja pier... No nie wyda. Za dużo brakuje, bo nawet jakbym tą ścianę pierwszą położył, to za dużo brakuje. Ja pierniczę. Miarka. No i to są takie momenty. 2 cm plus tam fuga, no to jakieś 3 cm. No nie, no nie będę pomniejszał małej łazienki o 3 cm, żeby mi dwie płytki wyszły na gebericie. W mordę jeża. Dobra, zaraz to jakoś rozmierzę, nie wiem jak, ale pewnie wcinek pójdzie w rogu, przy gebericie i później go nie będzie widać, no bo innej sytuacji nie widzę. Tu się wypuszczę, zrobię szlif. No, tu nawet środek nie wyjdzie na przycisku, żeby ładnie było, bo bym musiał tyle wypuścić. A tyle wypuścić nie mogę, bo musi mi tu 60 umywalka wejść. I ktoś niech powie, że to jest takie proste rozmierzyć płytki. Przykład już tego geberitu nawet, że kurczę 3 cm dwie płytki nie mieszczą, to będzie trzeba tu takiego 3 cm kutasika wstawiać. Dobra, mierzę, coś wymyślę, ale nie wiem co. Kurde. No i standardowo zabrakło mi dwie płytki. Tu, żeby górę zamknąć. Jezu! A spadu to prawie nie mam, nie? Takie kawałeczki. Kurde, i to co tu leży? No to ile tego spadu jest? No nie wiem, czy w sumie to półtorej płytki może by było.
Kurde, no na sztuki nie przeliczałem. Dwie paczki, mówię, a cyrkę, cyrkę. Paczka, paczka i jedna płytka poszło mi na podłogę. Mówię, to paczka prawie starczy na ten geberit, a tu dupa. A tu dupa. I teraz kupować całą paczkę, tylko żeby dwie płytki wykorzystać, a resztę wyrzucić, no bo po co to trzymać? Albo górę zrobię z innej płytki, z tej, która będzie na ścianach. I tak chyba zrobię. I to będzie najlepsze rozwiązanie. Chodź to tutaj. O Jezu. Kurwa, tą szmatę to powiesiłem taką czerwoną jak w jakimś klubie. <laughs> Otwieraj się, kuzi. Ale gruba, ja pierniczę. Ja nie wiedziałem, że ona taka gruba jest. Ale petara. A specjalnie kupiłem takie płytki, to są 70, bo tu mam 1,25 m. 1,20 m płytka mi nie starczy. Dwa razy po 60 też mi nie starczy. Byłem tutaj to już byłem pod ścianą. Albo kupuję jakieś małe płytki i rozmierzam to na pół, albo kupuję duże, daję środkiem 60 i dwa razy na boki, reszta spad, ale bym miał bardzo dużo spadu, bo z tych dwóch ścian. Albo 70, tak jak tak właśnie kupiłem, i albo zrobię fugę po środku i będę miał tylko taki kawałek spadu, albo sobie rozmierzę to jakoś inaczej. I teraz chyba tak zrobię. Zaszlifuję ją i z niej zrobię górę. No bo nie będę kupował, kurczę, nie będę kupował paczki, żeby dwie płytki wykorzystać. Nie. Nie. A ile w paczce tego jest w ogóle? Na sztuki? No ale ile by nie było, no to do wyrzucenia reszta. 15 sztuk. 15 sztuk jest w paczce, czyli ja dwie bym wykorzystał, a 13 sztuk wyrzucam. Albo kładę gdzieś i leży to ileś czasu i się nigdy nie przyda. Standardowo, jak to ze wszystkim jest. Jak coś odłożycie, to bo się później przyda. Żeby wam się nie przydało. Także górę robię z tamtej białej i pierdzielę ten system. Ładnie by wyglądało, jakby przechodziło, by fajnie ten wzór wyglądał. No ale coś za coś. I tutaj ładnie wcineczki docięte. Prawie nie będzie ich widać. Tu się wyrobi to jakąś fugą ładną. Gitmazejon. No kleju mi zostało. Jeszcze tą jedną bym wkleił i jestem w domu. I tak zrobię. Docinam ją i wklejam.